About to leave, already packing. Come with me.
Cześć mordy, z tej strony Kalu, witam was w takim dosyć specjalnym vlogu, ponieważ jestem w Warszawie przed Ministerstwem Finansów i pewnie część z was już wie, o co chodzi. Czy pamiętacie konkurs Finansoaktywni, który jakiś czas temu ogłaszałem na swoim kanale? Właśnie dzisiaj jest finał 29 uczniów i uczestników z całej Polski, wszyscy razem w jednym miejscu tutaj na tej gali, gali rozdania nagród, także co? Zaraz ich wszystkich zobaczycie, zobaczycie, jak to wygląda i mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodoba. Jeśli tak, wiecie, co robić, łapeczka w górę.
About to see the world in action, what we can be. Life with no distraction.
Całą galę rozpoczął minister Paweł Cybulski. Głos zabrała również przewodnicząca kapituły konkursowej pani Anna Maksym. Następnie 10 finałowych zespołów zaprezentowało swoje pomysły, które polegały na przygotowaniu projektu inwestycji o wartości maksymalnie 100 tysięcy złotych i jego wypromowanie w szkole. Piątka. Możecie od razu powiedzieć, jak macie na imię?
Jestem Kuba.
Kuba, Kacper i Tymon. Co tam, chłopaki? Jak wam się podoba tutaj w Warszawie, co? No jak ogólnie gala, jak wrażenia? Stresowaliście się mocno tutaj na scenie?
Był stres. Bardzo duży stres był.
Był. Możecie coś też powiedzieć o swoim projekcie. Co przygotowaliście, co?
Bieg po marzenia.
Bieg po marzenia, czyli na sportowo, tak?
Tak, był to cykl maratonów charytatywnych dla nieuleczalnie chorych dzieci z gminy Bobolice.
O, szczytny cel, naprawdę. Łapeczka w górę dla chłopaków tutaj. No i co, możecie kogoś pozdrowić, jak chcecie.
Pozdrawiam kolegów, koleżanek w Bobolice.
Całe Bobolice pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Bobolice, tak. Następnym punktem programu było wręczenie nagród i dyplomów dla finalistów. Nadszedł ten najprzyjemniejszy moment. Trema zeszła, więc atmosfera stała się luźniejsza. Czas na pamiątkowe zdjęcia. Pan minister zrobił uczestnikom niespodziankę i zabrał ich do swojego gabinetu. Pokazał wszystkie pomieszczenia i opowiedział, jak wygląda jego praca na co dzień. Każdy mógł zasiąść w jego fotelu i poczuć się jak on. Dał się też namówić na krótką wypowiedź.
Proszę Państwa, dziś mamy dzień wyjątkowy. 29 uczestników finału konkursu Finansoaktywni. W tegorocznej edycji wzięło udział 540 szkół. Mamy 180 dojrzałych projektów, które zostały przejrzane przez komisję konkursową. Naprawdę dużo projektów na bardzo wysokim poziomie, nadającym się generalnie do dalszej realizacji już w ośrodkach lokalnych.
Nie wiem, czy widzicie, gdzie są wszyscy. Może chcecie to zobaczyć lepiej, co? Dzięki uprzejmości Narodowego Banku Polskiego dzieciaki wraz z opiekunami weszły do najprawdziwszego skarbca. Mogły podnieść sztabkę złota i zobaczyły, jak wygląda 1 000 000 złotych w banknotach. Zresztą zobaczcie sami.
To było, moi drodzy, na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Mogłem się spotkać z wami, także super dzień dla mnie. Mam nadzieję, że dla was film również. Papatki.